Teraz zabijemy tego żołnierza, no ale żeby go zabić musimy albo odwrotnie, zabijemy.
I'm coming. Coming.
Zaraz, muszę coś sprawdzić.
Okay. Coming.
Sprawdzę, jak ten reaguje na wabik.
That's easy.
Dobra, tak reaguje, w porządku.
Consider it done.
Dlatego zabijemy teraz tego.
Just leave it to me.
Używając wabika odwrócimy uwagę tego żołnierza, gdzie jest patrol.
Coming over. That's easy.
A, blisko. Zdążymy?
I'm coming.
Zdążymy. My nie zdążymy, to nikt nie zdąży.
Coming. Halt! Just leave it to me. I'm coming. Consider it done.
Dobra, już. Śpi.
Okay.
Yy, teraz czekamy, aż patrol sobie przejdzie i będziemy zdejmować kolejnego przeciwnika.
Just leave it to me. Coming over. Consider it done.
Kolejny śpi.
I'm coming.
Ciałko przenosimy.
Coming. That's easy.
I tą część mamy już wyczyszczoną. Teraz, teraz wpuścimy naszych ludzi do obozu, wyczyszczając tych oto czterech żołnierzy. Zabijając ich musimy zrobić to szybciutko. Przeczekamy ten patrol, aż on będzie szedł znowu w drugą stronę, bo on będzie widział, jak będziemy zdejmować tych.
Coming over. Okay. Coming over.
Ich zabijamy jeden po drugim, ponieważ jeden po drugim się widzą.
Okay. I'm coming. Coming. Consider it done. That's easy.
Ciała przenosimy nie od razu do końca, bo nie daj Boże może nas zobaczyć tamten patrol na dole.
Okay. Just leave it to me. That's easy.
Dlatego na początku przenosimy do połowy, potem koń-, kończymy przenosząc dalej.
Consider it done.
Oni tu troszkę czasu mają mimo wszystko. Nie wiadomo, jak to naszemu Beretowi będzie się chciało szybko iść z ciałem na plecach. Dobra, lecimy dalej. Teraz zdejmiemy tych dwóch, oczywiście czekając na ten patrol. Ich możemy już zdejmować oddzielnie, nie możemy, nie musimy zdejmować dwóch naraz, ponieważ siebie nawzajem nie widzą, a tamci, a i owszem, i widzieli. Czekamy na przejście tego patrolu i będziemy zabijać dalej.
Coming.
Dobra, niech tamten patrol też się odwróci.
Just leave it to me. Coming over. I'm coming.
I wszystko będzie pięknie, ładnie.
Halt! That's easy.
Oj, się odwrócił w naszą stronę.
Coming.
Nieładnie, nieładnie.
I'm coming. Just leave it to me.
Zdążymy z drugim ciałem? Co myślicie?
Okay.
Oj, nie wiem.
Coming over.
No nie wiem.
Consider it done. I'm coming. Coming.
Aj, zdążyliśmy.
Just leave it to me.
Pięknie, ładnie. Tu patrol się pojawił. No super, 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 super. Więc wpuściliśmy tych żołnierzy naszych kochanych, więc możemy wpuścić i szpiega z drugiej strony.
Coming over.
Więc zaczniemy zabierać się za wyczyszczenie tej części, a potem
Consider it done.
tych czterech pilnujących.
That's easy.
Zaczniemy od tego żołnierza.
Okay. Consider it done. Coming over.
Z blisko. Musimy go zwabić wabikiem.
Okay. That's easy.
Dobra, kładziemy wabik.
Just leave it to me.
Uruchamiamy i od razu go wyłączamy, ponieważ tych dwóch żołnierzy również jest skuszonych.
That's easy. I'm coming. Coming.
A jak jest wyłączony, to ich to nie kusił.
Okay. Consider it done.
Zabieramy jego ciałko.
Just leave it to me.
Ciałko.
That's easy.
No dobra, niech będzie ciałko.
Just leave it to me. Coming.
Kulturalnie troszkę.
Consider it done.
Trochę kultury wprowadzimy w moje odcinki. Dalej będziemy zabierać się powolutku za tych już.
Just leave it to me.
Też musimy troszkę oczyścić drogę do tego munduru. Sam fakt wyczyszczenia tych czterech nie jest problemem, ale już wyczyszczenie tego całego może stanowić delikatny problem.
Come on over.
Delikatny problem. O kurde.
I'm coming.
Uciekaj. Dobrze. To chyba zaczniemy od tego, co? Tego chyba nie widzi za dużo osób. No dobra.
Consider it done. That's easy.
Dobrze. W porządku. Przeczekamy, aż on sobie pójdzie.
Coming.
Ciałko przeniesiemy.
I'm coming.
Wszystko elegancko.
Consider it done. Okay. That's easy. Come on over.
Ciekawe, czy to jest bezpieczne miejsce na ciało, nawet nie wiem. Kolejnym naszym celem będzie ten żołnierz.
Just leave it to me. That's easy.
Go zabijemy używając noża, a wabiąc go wabikiem.
Consider it done. Just leave it to me.
A ciało przeniesiemy na drugą stronę.
I'm coming.
Gdzie patrol? A jeszcze daleko.
That's easy. Coming.
Jeszcze zdążymy wrócić po wabik, jeszcze do budynku się schowamy.
Just leave it to me.
Jeszcze byśmy zdążyli z dwóch zabić. Oczywiście patrole więcej niż jednoosobowe będziemy zdejmować potem czołgiem. Naszym teraz głównym zadaniem jest zdobycie munduru, a następnie podstawowym zadaniem jest dotarcie do czołgu. Do czołgu czy do czołga? Nie wiem, do pojazdu. Chyba do czołgu. Tak mi się wydaje. No dobra, ruszamy dalej.
Consider it done.
Naszym kolejnym celem będzie ten żołnierz. Chociaż może i nie.
Just leave it to me.
O, nie takie proste.
Consider it done.
Spróbujemy.
Come on over. Halt!
No i się udało.
That's easy. Okay. Consider it done.
Tak, teraz tego nie możemy zdobyć, ale możemy zwabić tego chyba.
Come on over. Okay. That's easy.
Tak jest, możemy go zwabić.
Ein Verletzter! Just leave it to me. That's easy. I'm coming.
Oj, gdzie ty biegniesz, misiaku?
Coming. Okay. Consider it done.
Dobra, super. Idzie super, idzie super. Teraz, teraz zdejmiemy tych czterech. Mm, zabijemy ich w taki sam sposób oczywiście, jak zabiliśmy tamtych.
Coming. Come on over.
I powinno być wszystko dobrze. Mam nadzieję, że się uda. Tutaj widzi ten patrol? Chyba coś tam widzi. Zaraz sprawdzimy, czy widzi. Aj tam, oj tam niewiele.
I'm coming. Coming.
Raz, dwa.
Just leave it to me.
Ciałko zabieramy. Na szybkiego, na szybkiego.
That's easy.
Uj, nie ten klawisz.
Just leave it to me. Consider it done. I'm coming. Just leave it to me.
Zaraz zabierzemy się też za następnych. No i tak naprawdę nasz szpieg może już się prześliznąć z tyłu. Ale dla bezpieczeństwa my zabijemy kolejnych. Oni tu idą. Więc przeczekamy ich, zabijemy tych dwóch. I będziemy ruszać dalej. Ciekawe, czy tutaj podniosło alarm. Nie sprawdzałem w sumie. Wiem, że w, jeżeli położyłem pułapkę na tym moście, to alarm został podniesiony, więc być może tutaj też, jeżeli ciała by zobaczyli przy tych budyneczkach swoich,
Mm-hmm.
Yes.
Mm-hmm.
schronikach przed deszczem. Też mogliby podnieść alarm, ale tego nie wiem.
Okay. Come on over.
No to bijamy teraz tych dwóch.
I'm coming. Consider it done.
Ciało oczywiście zabieramy, uważając na patrol.
Coming. Come on over.
Ale też musimy to zrobić szybko, zanim zdąży wróci tamten patrol.
That's easy. Okay.
Bierz go, bierz go, gdzie jest patrol? Dobra, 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 dobra.
Consider it done. Come on over.
Zabierz go tutaj i tyle.
Okay. I'm coming. Coming.
Ciągnij go do szpiega.
That's easy.
Yy, wiem, że chyba w, w, już w dwójce szpieg może się przebierać ze strojów ciał.
I'm ready. Okay. Coming. Come on over. I'm ready.
Jeśli dobrze pamiętam oczywiście. Kiedy ja tu grałem?
Mm-hmm.
Jejku.
Just leave it to me.
O Jezus, co ja robię, co ja robię?
I'm coming. Coming.
Gdzie ty biegniesz?
I'm coming.
Oj, pogratulować, pogratulować mądrości.
That's easy.
Wszystkiego najlepszego, gratuluję. No nic, teraz zabieramy naszego szpiega, oczywiście idziemy po mundur.
I'm ready.
No jak już będziemy mieli mundur,
I agree.
Mm-hmm.
to co? To w sumie nic takiego.
Okay.
I tak będziemy musieli się męczyć. Ale mniej. Szpieg tutaj będzie mógł, będzie miał dostęp do szerszej publiczności. Będzie mógł więcej chodzić gdzie chce.
I understand.
Czekajcie, dobra.
Whatever you say, officer.
O nie, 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 uważaj.
Fine.
Biegnij, biegnij, biegnij.
Whatever you say, officer.
Nie jest dobrze.
I agree.
Halt!
Whatever you say, officer.
Nie jest dobrze. Nie jest dobrze. Jak to zrobimy?
Mm-hmm.
Jak to zrobimy?
Come on over. I'm coming.
Coś wymyślimy.
Coming.
Gdzie tu jest patrol?
Consider it done.
Dobra, patrol przeczekamy. Spokojnie. Są dwa uda. Albo się uda, albo się nie uda. Już pomysł oczywiście mam. Alternatywny dla tej sytuacji. Gdzie jest patrol trzyosobowy? Dość daleko, super.
Come on over. Just leave it to me. Okay. That's easy. Come on over. Okay. Just leave it to me.
I już.
Yeah.
I agree. Fine. I agree. Fine. Whatever you say, officer.
Guten Tag. Mm-hmm. I'm coming. Coming. Okay.
No i widzicie, bez płaczu, bez bólu, udało się.
Consider it done. Mm-hmm. Coming.
Teraz zabijemy kolejnych przeciwników.
Come on over.
Na początku tego.
I'm coming. Just leave it to me.
Ciało przynosimy.
I'm ready. Fine.
Gdzie jest patrol? Zdążymy?
Fine. I agree.
Mam nadzieję. A ciało tego przynosimy tutaj.
Whatever you say, officer.
Ujujku.
I see.
Udało się.
Mm-hmm.
Przestraszyłem się patrola.
I'm ready.
Patrolu. Nie potrafię odmieniać. Przepraszam. Skrucha.
Teraz jak już mamy naszego szpiega, możemy troszkę mm, za pomocą jego pomęczyć tych na górze.
Fine. Fine.
Przede wszystkim zależy nam na zabiciu tego. Jak zabijemy go, to potem troszkę łatwiej będzie się przemieszczać.
I understand. Whatever you say, officer.
Zabijamy tego, od razu zabijemy, bo wykorzystam moment, że ten jest odwrócony.
Fine.
Jego ciało zabieramy i tyle. Yy, tak, ten nas widzi.
I agree.
Widzi, widzi. Yy, to nie będziemy go na razie zabijać.
Whatever you say, officer.
Zabijamy teraz tego.
I agree.
Tego nikt nie widzi.
I understand.
Pięknie, ładnie.
Fine.
Tego chyba musimy zostawić, bo ta osoba by go zobaczyła.
I agree.
Ale zabiliśmy tych dwóch najważniejszych, bo ten jest najważniejszy, a ten widzi go, więc na to samo wychodzi.
I see.
Teraz zabierzemy się troszkę za tych i ruszamy dalej.
Mm-hmm.
Teraz, teraz trochę pomęczymy resztę. Mm, może przejdźmy do tych. Mm-hmm. Przydałoby się w końcu do czołgu dojść. Jak dojdziemy do czołgu, to już misja będzie łatwa. No dobra, to gdzie tutaj tędy, tędy się nie uda. Ale jakbyśmy tędy przeszli, to może, może by się udało. Co wy na to?
Yeah, I'll be right there.
Spróbujemy.
Sure thing. Okie dokie.
Ciufing. Okidoki. Gdzie jest patrol? A, troszkę daleko, to jeszcze mamy czas.
Right away.
Gdzie ty, którędy ty leziesz? Zaraz zobaczymy, kogo by tu zagadać. O, ten przeszkadza. U, tego trzeba zdjąć. Tak, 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 niestety.
I'm ready.
Żeby się udało, ten musi nie żyć, bo tędy nie przejdziemy. Chociaż, czekajcie, dam radę.
Yeah. Yes, sir. Yeah.
Gdzie ty jesteś? O, tu uważaj.
Consider it done, boss. Sure thing.
Myśmy tędy przeszli, tu za plecami. O, ten mnie wkurza, to tego zagadamy.
I'm ready.
Jak się uda, będę zaskoczony.
Fine.
Ale bardzo pozytywnie zaskoczony. Biegnij, biegnij. Gdzie ty biegniesz? Ślicznie. Pięknie biegniesz.
I understand.
Zagaduj go.
Whatever you say, officer.
Guten Tag.
Super.
Yeah.
Teraz nasz... Albo zapiszemy przed tym sprintem.
Mm-hmm.
Niestety.
Coming.
Przykro mi, sprawdziłem kilkukrotnie ten motyw z biegiem i to nie jest bardzo dobry pomysł.
I'm coming. Okay. Consider it done.
Niestety musimy zabić troszkę jeszcze kilku żołnierzy, dopiero potem uda nam się przejść
Coming over.
I'm ready.
do czołgu. Na początku musimy
Fine.
Tag.
tego zagadać troszkę inaczej.
Mm-hmm. I'm coming.
Tego zdejmiemy.
Coming.
Potem będziemy szukać dalej przeciwników do zabijania.
Coming over. Okay. Coming over.
Ten śpi.
Okay. I'm coming.
Teraz zdejmiemy tego.
Coming. Okay. Coming.
Ten śpi.
I'm ready. I see.
Mam nadzieję, że tego uda się zabić.
Mm-hmm.
I'm ready.
Chociaż tu pewnie ktoś go widzi, znając życie.
Spróbujemy może zapisać.
Mm-hmm.
Ale mam nadzieję, że... Ale jeszcze nie, nie, nie zapiszemy.
I'm ready.
Nie wiem jak z patrolem. Bo może patrol zobaczyć ciała, a tego bym nie chciał. No, jak tam idziesz patrol, patrolku? O, odkryłem nową rzecz. Jeżeli trzymamy control, to przesuwa się powoli. Jeżeli nic nie trzymamy normalnie, jeżeli trzymamy shift, szybko. Wow. Jej. Dobra. Patrol nie widzi. Zapisujemy. Co teraz, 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 teraz? Ten mnie wkurza. Chociaż... No nic. Dobra, próbujemy.
Mm-hmm.
Zagadujemy tego żołnierza.
I agree.
Guten Tag.
I naszym beretem zabijemy tego żołnierza.
Come on over. That's easy.
A ciało przeniesiemy w miejsce, gdzie nikt go nie zobaczy.
I'm coming.
Czy istnieje takie miejsce?
Consider it done.
Kto cię tam wie? Spróbujemy w tym. Maybe? Może się uda w sumie. Już tak naprawdę jesteś, jesteśmy bardzo blisko do dotarcia do naszym...
Yeah.
Nawet go weźmiemy teraz.
I'll be right there.
Naszym, nur, naszym nurkiem, tak. Naszym kierowcą do czołgu.
Right away.
Jesteśmy już naprawdę blisko. To są tylko jeden żołnierz.
Finally, some action. That's easy. Mm-hmm.
Tego żołnierza moglibyśmy ominąć nawet.
Coming. I'm coming.
Moglibyśmy go zabić i podnieść alarm.
Okie dokie.
Nie jest to nam straszne teraz.
No problem, man.
Chociaż czekajcie, jak tam nasi ludzie?
Yeah.
A, pochowani.
Yes, sir.
Bo ten nie schowany, to go schowajmy.
Coming right over. Sir.
Dobra, jest schowany.
Mm-hmm.
Dobra, teraz wszyscy leżą, zapisujemy i... Więc niestety musimy wyczyścić to miejsce, ponieważ naszym najważniejszym zadaniem jest teraz zabicie tego żołnierza.
I'm ready. Whatever you say, officer.
No jeżeli go zabijemy, będziemy mogli podnieść czołg, podnieść czołg, tak.
Fine.
No to potrzebujemy troszkę siły.
Whatever you say, officer.
Będziemy mogli poprowadzić czołg, inaczej jeżeli nie rozwalimy tego, to będziemy mogli z tego czołgu jedynie strzelać,
Fine.
Okay.
gdyż jeśli się ruszymy, zostaniemy szybko zniszczeni.
Come on over.
Teraz zagadamy tego żołnierza.
I'm ready. I agree. Whatever you say, officer.
Guten Tag.
Tak.
Guten Tag.
I zabijemy zielonym beretem tego.
Mm-hmm.
Go chyba widzi tylko ten. Ale też nie jakoś tam strasznie długo.
Just leave it to me.
Ciało zabieramy.
I'm coming. Coming.
Aż tutaj.
Coming over. That's easy.
Jeden śpi.
Okay.
Lecimy, lecimy dalej. Nie ma na co czekać. Teraz, teraz naszym celem będzie ten żołnierz.
I'm ready. I agree.
Zabicie go jest bardzo trudne.
Fine.
Guten Tag.
Mamy tylko kilka sekund na to, żeby się udało.
Mm-hmm. Coming over. Okay. Consider it done.
Wykorzystamy fakt, że ta osoba jak się odwraca nie widzi tego obszaru.
I'm coming.
My musimy po prostu w tym obszarze się, w obszarze się znaleźć i wtedy go... O, za późno, nie uda się teraz.
Coming. Okay. Coming.
Just leave it to me.
A, udało się.
Coming over.
Teraz najtrudniejsze jest przeniesienie ciała. Ta osoba widzi dość dużo, nie możemy przestać rozmawiać z tą, ponieważ wtedy zobaczy od razu nasze ciało. Nasze ciało swojego towarzysza. Dobra, dobra, dobra.
I'm coming.
Nie możemy ryzykować.
Coming. I'm coming.
Dobra, biegniemy, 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 biegniemy.
Okay. Coming over. I'm coming. Coming.
Udało się!
Coming over. Okay. That's easy.
Cudo. Dobra, teraz mam taki ciekawy plan, że po prostu przyjmiemy w końcu czołg i będziemy potem obawiać się
I'm ready. I see. I understand. I agree.
Yeah.
o alarmy, o to wszystko, ale potrzebujemy wszystkich ludzi w jednym miejscu, więc musimy ich po prostu zawołać teraz.
Yes, sir.
Przeczekamy ten patrol
Fine.
<clears throat> i będziemy ich sprowadzać do budynku.
I'll be right over. Yes, sir.
W budynku będzie najbezpieczniej moim zdaniem. Albo nie, na górze ich zbierzemy. I no, będziemy mieli pewność, że tam ich nikt nie zobaczy.
Righto, sir. Coming right over, sir.
Tak mi się przynajmniej wydaje. Niech oni sobie idą, gdzie są nasi ludzie.
Yeah. Yep.
Tutaj jak patrol. Patrol sobie już idzie. Pięknie, ładnie.
Fine, sir.
Lecimy dalej.
Yep. I'll be there in a moment.
Jak już tylko y, przejmiemy czołg, zaczną do nas wszyscy strzelać, więc y, mało kto będzie zwracał uwagę na to, gdzie my się znajdujemy.
I'll be right over. I'll be there in a moment.
Oczywiście nie możemy dawać o sobie znać w każdym możliwym sposób, ale będziemy mogli ciała pozostawiać na pastwę losu, gdyż nawet jeżeli ktoś zobaczy to ciało, nie podniesie alarmu drugi raz, a samym faktem, że przyjmiemy czołg, podniesiemy ten alarm.
Fine, sir.
Potem wykorzystamy fakt, że możemy jeździć razem ze szpiegiem, wtedy nie będą do nas strzelać, nie będą nam przeszkadzać za bardzo.
Okay, sir.
I'm ready.
No dobra, gdzie jest nasz kierowca?
Yeah, right away.
Kierowca jest tutaj.
Consider it done, boss.
Ten nas nie widzi, gdzie jest patrol, to jeszcze patrol przeczekamy i będziemy ruszać na bój.
Okie dokie.
I'm ready.
<clears throat> Szkoda, że sam szpieg nie może jeździć.
Fine.
Ale to nic.
Whatever you say, officer. I see.
Dobra, teraz patrol sobie przejdzie, zdejmiemy tego i będziemy ruszać naszym kierowcą do czołgu. Dobra.
Yeah.
Zdejmuję go.
I'm ready. Fine.
I wchodzisz.
Sure thing. Ah, this is beginning to look bad.
I'm ready. I agree.
Dobra. I już jak widzicie, nikt nie będzie na nas nie będzie patrzył.
Yeah. I'll be right there. No problem, man.
Możemy strzelać, możemy zabijać.
Finally, some action. No problem, man.
Nie możemy pozwolić wejść im, im tam na górę, bo tam są nasi ludzie. Ale bardzo fajnie, bardzo fajnie.
Finally, some action. Consider it done, boss.
Możemy, nie, lepiej nie wychodzić naszym szpiegiem teraz, bo jak wyjdziemy naszym szpiegiem, to nie daj Boże, to działo nas rozwali, a tego nie chcemy.
Finally, some action. Consider it done, boss. No problem, man. Consider it done, boss. Finally, some action. Okie dokie. No problem, man.
Zaraz rozwalimy koszary.
Consider it done, boss.
Wyjdziemy bezpiecznie.
I'll be right there. Right away. Sure thing.
Nie zmieści się tu.
I'll be right there.
No problem, man. Finally, some action. No problem, man.
Szkoda, że tam nie dostrzelam, nie, nie możemy strzelić.
Sure thing. Finally, some action.
Ale mam siłę.
Consider it done, boss. Finally, some action. Consider it done, boss. Okie dokie.
Dlatego nie chciałem naszych ludzi do budynku chować.
No problem, man.
Jest to niebezpieczne w czołgu.
Right away. Consider it done, boss. Finally, some action. No problem, man.
Gdzie jeszcze są? Tu jesteście.
Consider it done, boss.
Śpicie mi się, jakiś śpicie.
No problem, man.
Ho, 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 ho.
Finally, some action.
Teraz wy. I ty.
Sure thing.
Jeszcze tam do ciebie pojadę.
I'll be right there. Right away. Okie dokie. Right away.
No i się zablokowałem.
Okie dokie.
I tylko wziąć pogratulować.
Sure thing.
Nie, dobra.
I'll be right there.
Gdzie wy jesteście?
No problem, man.
Je, je, jest siła. O, sam zostałeś.
Finally, some action.
Uciekaj.
Okie dokie. I'll be right there.
Mwahaha.
Right away. Sure thing. I'll be right there.
No, gruba się.
Sure thing. Okie dokie. Consider it done, boss.
No, tutaj nic nie zrobię, no.
Finally, some action.
O. A, trafiłem. Haha.
Right away. Consider it done, boss.
I drugi.
No problem, man.
Może jeszcze tego zdejmiemy?
Sure thing. Consider it done, boss.
No niestety. Ale to nic, moi mili. To nic. Zapisujemy i już teraz gra będzie tylko przyjemna. Oczywiście swoją trudność będzie miała, ale...
Mm-hmm.
O, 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 chodź, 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 chodź.
Yeah.
Nie tu.
I'll be right there. Right away. Okie dokie.
Zostaw mnie. O!
Right away. Finally, some action. No problem, man. Consider it done, boss.
Haha, ha. To jeszcze.
Okie dokie.
Kolejni wychodzą, super, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Już ich malutko zostało, jejku. Aż mi smutno.
I'm ready. Whatever you say, officer.
A, to był błąd, bo nam rozwalał tego. No ale...
Fine.
Już chyba tam nikt za bardzo nie będzie strzelał, co?
Whatever you say, officer. I agree. Whatever you say, officer. I agree.
Śpisz.
Fine. Fine. I agree. I understand.
Tego teraz będziemy usypiać.
Fine.
Śpisz.
Whatever you say, officer.
Zobaczyłeś ciało, super, gratuluję.
Fine. I understand. I see.
Podnieś alarm. Śpisz. Yy, tego, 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 tego.
Mm-hmm. Just leave it to me.
No dobra, biegnij, niestety nie masz wyjścia.
I'm ready. Fine.
Tu jeszcze ich dużo zostało, co? O, tu jeszcze jeden został. Wow, ile ich jest.
I understand. I see.
Śpisz.
I agree.
Ha, ha, ha. Tutaj teraz oni.
Whatever you say, officer.
Może zapiszemy, bo zaraz nas zobaczę. Dobra, teraz y, tamtego na górze. Czekam, aż ten się odwróci.
Fine.
Śpi.
Whatever you say, officer.
Y, teraz zabijemy tego na dole. Czekam, aż tamten na górę się odwróci.
I agree. Fine. Whatever you say,
Śpisz.
Ein Verletzter!
officer. I agree.
Straszne. Teraz szybciutko tego.
Alarm!
I see.
Alarm!
I understand.
Śpisz. I został patrol oraz moździerz.
Fine.
Moździerz?
I agree.
Artylerzysta. Artylerzysta dźwigał.
Fine.
Moździerz?
I see.
Śpisz.
Fine.
O, patrol to usłyszał. I bardzo fajnie, że usłyszał.
Fine.
Wykorzystamy to oczywiście jak zawsze.
Whatever you say, officer. Fine. I agree.
Guten Tag.
Dobra. Dobra, dobra, dobra. Dobra, przygotujemy małą zabawę dla naszych przeciwników.
Mm-hmm. Come on over.
Mała zbiórka.
I'll be there in a moment.
Czekajcie, może ten strzeli, to może nie trzeba będzie zbiórki robić.
Sure thing. No problem, man.
Dupa, nie strzeli.
Finally, some action. No problem, man.
To zbiórka.
I'll be right there. Okie dokie.
Hmm.
I'll be right there.
Tak, czołg przesuń głową. Brawo.
Consider it done.
Dobra, robimy zbiórkę. Nasz... O, pierw uleczymy się.
Finally, some action.
To jest dobry idea.
Right away. Sure thing. I'll be right there. Sure thing.
Full, mam jeszcze? Nic, nieważne.
Immediately, sir.
Dobra, no chyba z pięcioma nie mają żadnych szans.
Yes, sir. Ah, sir! I need help!
I need help.
Fine, sir.
Whatever you say, officer.
Dobra, teraz musimy zagadać tamtych, którzy wychodzą, bo oni chyba chcą przyjść do tamtych swoich starych towarzyszy.
Affirmative, sir.
A może jednak nie.
Fine. Whatever you say, officer.
Guten Tag.
Dobra, musimy ich zagadać tak, żeby udało się przejść. Tak jest źle.
I agree.
Guten Tag, guten Tag, guten Tag,
Whatever you say,
Źle.
guten Tag.
officer.
O, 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 źle.
I agree.
Guten Tag.
No ślicznie, ślicznie. Saper, biegnij, biegnij, biegnij.
Yes, sir.
Podkładaj bombkę.
I'll be right over.
<clears throat> Będziemy kończyć, co?
Fine, sir. I'll be right over. Understood, sir.
Klawisz B. Run, run, run.
Okay, sir.
Do czołgu.
I'll be there in a moment. Right. Yes, sir.
Do czołgu.
I understand.
Understood, sir. Yes, sir. Just leave it to me.
Fine.
Affirmative, sir. Okie dokie.
Teraz zakończmy tą misję w ciszy.
Consider it done, boss. Yeah. Right away. Sure thing. I'll be right there. Right away. Okie dokie.
Dziękuję za obejrzenie tego odcinka ostatniego z serii Commandos Za Linią Wroga od strony przeciętnego gracza. Teraz przejdziemy do Commandos Zadania Specjalne od strony przeciętnego gracza, która jest kolejną częścią, już drugą serii Commandos Antologia. Co tu dużo mówić, jesteśmy zadowoleni, przynajmniej ja, z tego, że udało się przejść dwadzieścia misji. To była bardzo fajna seria. Po naciśnięciu dowolnego klawisza pojawia się filmik, oczywiście ja ten filmik również wyrzucę. Jest kiepskiej jakości. Tym podniosłym tonem zakończmy tę serię. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka, zapraszam na odcinek kolejny. Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się, cześć!